Całkiem ładna chmurka, prawda? Ogólnie to dzień dobry, bo jest czwartek, parę minut po siedemnastej. Ja się zerwałem wcześniej z pracy i już jestem na miejscu. Jak przyjechałem, to było takie super śliczne słońce, no które się schowało teraz i za tą chmurkę. Ale mimo tego słońca, no to teraz zrobiło się naprawdę chłodno. Przed chwilą sprawdzałem, jest tylko dziesięć stopni na dworze. No idzie pomału też wieczór, więc ja pierwsze co zrobiłem, no to oczywiście rozpaliłem w piecu. Z komina widać już delikatny dymek się unosi, bo na dworze, no czuć jesień, no co tu dużo ukrywać. Wielkimi krokami zbliża się październik i nie ma się po prostu co dziwić, że teraz będzie już coraz, coraz chłodniej. A dzisiaj czwartek, ja mam zamiar spędzić tu dzisiejszą noc, więc dlatego pierwsze co to było rozpalenie w piecu. No a potem piąteczek, sobota, no i jak się uda, niedziela. Ale to wszystko już zależy od pogody. Zawsze jak tu przyjeżdżam, to chociaż na te kilka, kilkanaście minut, w zależności od tego jaka temperatura jest na dworze, no to na tyle otwieram okno. Chodzi o to, żeby pomieszczenie też troszeczkę świeżego powietrza złapało. No a teraz, jak się tutaj już ładnie rozpali, chociaż widzę, że ogienek już, tak, już jest elegancki żar, więc pomału okno będę zamykał. Postawiłem termometr, piec jeszcze oczywiście zimny, ale na termometrze no nie ma szału, zaledwie czternaście stopni, więc spać by było chłodno, dlatego nie ma co, trzeba palić. Na kuchni już mam postawiony cały garnek wody i czajnik, niech ta woda mi się po prostu pomalutku grzeje, potem będzie na herbatę, to do mycia, ale to pewnie wieczorem, wieczorem. No bo ogólnie teraz, póki jeszcze te dwie godzinki będzie pewnie widna, a przynajmniej tak powinno być, no to podziałam sobie na dworze, a dokładnie tam znowu za garażem. Przywiozłem kolejną partię winorośli. Mam nie wiem ile tych pojemniczków, ale w sumie dosyć sporo. W każdym bądź razie trzy różne gatunki. Dwa białe i jeden ciemny. Ten ciemny chyba regent się nazywa, a te białe to zaraz zobaczę, bo jest gdzieś tam na pojemniczkach zapisane. W każdym bądź razie, o, słoneczko ładnie znowu sobie przeszło, bo chwilę mi się zeszło, zanim się w gumiaki przebrałem, bo niestety, ale rosa. Eee, I teraz tak, idę po obornik, bo pod każdy dołek, pod każdy krzaczek dam jeszcze tam po trochę obornika. No i potem pomału sobie wymierzę, ile mi tego trzeba i będę sadził. Także takie zadanie chyba na dzisiaj do wieczora, akurat na godzinkę. Zobaczymy, jak będzie. A pogoda? No mam nadzieję, że na kolejne dni będzie naprawdę ładna, taka jak teraz, bo rano i wczoraj troszkę padało, no ale oby kolejne dni były ładniejsze.
W pierwszej kolejności jeszcze podzieliłem sobie sadzonki, żeby zobaczyć, ile tego jest. I tak, regent podpisany, będę miał raz, dwa, trzy, cztery, no może pięć, bo w każdym dołku sadzę zawsze po dwie, żeby się przyjęły, żeby mieć pewność, że się przyjmą. E, więc tak, to jest regent, to jest Solaris, widzę napisane. Solaris też podobnie mam cztery i powiedzmy piąty rezerwowy. No i tych najładniejszych, gdzie, gdzie tak naprawdę te sadzonki wyglądają najrówniej i najlepiej. E, jak one się nazywają? Bianka. I tych mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, aż siedem. No, więc sporo, kilkanaście dołków. Myślę, że akurat to, co ostatnio wykopałem, będzie ok. Także lecę w końcu po obornik, bo na razie tylko wydłubałem ziemię. Kurczę, chwila, moment i zrobiło się w zasadzie półciemno, taka szarość mocna. No ja wsadziłem osiem sztuk, czyli osiem dołków w zasadzie, a sztuk no to szesnaście, w tym dwa gatunki, no i został mi ten trzeci gatunek, no ale już teraz w takim półmroku nie będę tego robił, zostawię sobie to spokojnie na jutro, no bo jutro cały mam dzień na to, żeby się tutaj pokręcić, podziałać to, co mi trzeba. Chyba przez te chmurki tak szybko zrobiło się e, ciemno, bo było, było najpierw widno, to słoneczko nawet sobie ładnie zachodziło, a teraz chwila, moment i bach, prawie taki półmrok. Także ja idę pomalutku do budynku, aha, muszę jeszcze rozpakować samochód, no i zorganizować sobie polówkę, bo ostatnio spałem na materacu na ziemi, no ale skoro już jest chłodniej, to jednak wróci polówka i będzie bliżej pieca. No to tak, łóżeczko przyniesione, materac chwilę się zagrzeje, bo był w tamtej zimnej starej chacie. Pudełeczko drewna, nie przenosiłem więcej, bo myślę, że spokojnie mi na dzisiaj takie pudełeczko jeszcze starczy. Tutaj pomału, pomału już się tli, nie będę teraz palił mocno, bo już nie chcę temperatury zwiększać, tylko po prostu chcę ją utrzymywać. Na piecu, gdzie już zaczyna być u góry fajnie, przyjemnie ciepły, bo na dole to już tutaj to ledwo się dotyka, ale góra jeszcze powiedzmy troszeczkę musi się rozgrzać, no to jest dwadzieścia sześć stopni, więc całkiem nieźle. Jeszcze zerwałem sobie kilka gałązek mięty, akurat mi ładnie wyschnął na tym talerzyku na piecu. Także teraz cóż, pora zjeść kolację, pomału tu dokładać do pieca, no i pomału odpoczywać. Może potem jeszcze jakaś książeczka wleci, może coś, w sumie parę dni już nic nie czytałem. Więc w sumie skoro w piecu napalone, kuchnia już rozgrzana, można coś przekąsić. Może jakieś tosty na szybko, to czemu nie?
No to smacznego. I dzień dobry, piątek rano, widać szyby od środka zaparowane. Ciepło było mi w nocy, a mimo to, że nie złożyłem za dużo drzewa, widać, że piec spełnia swoją rolę i na takie spokojne, e, chłodniejsze noce już ładnie przygrzewa. Ogólnie czuć w powietrzu jesień, no żółte liście się zaczynają, słoneczko gdzieś tam sobie pomalutku przebija, ale jest chłodno na dworze, bo zaledwie siedem stopni. Ale ta wilgoć, która jest w powietrzu, no czuć tak jakby były po prostu gdzieś tu bliziutko grzyby. No pewnie nie pod płotem, bo tutaj jest raczej drzewka owocowe, ale być może coś tam z tego lasu, taka grzybnia, grzybnia zalatuje. Nie wiem, śmieję się oczywiście, ale chyba zjem szybko śniadanie, no i pójdę do lasu w tamtą stronę. Może na godzinkę, może na dwie. Zobaczymy, co tam się wydarzy. I powrót. Chwilę się z sąsiadem akurat zagadałem, bo przejeżdżał ciągnikiem i jeszcze będzie późny siew, no ale niestety zaczyna kapać deszcz. O kurczę, ile gruszek znowu naleciało. No pytanie, co teraz z nimi? No pewnie trzeba będzie pozbierać, no ale to pewnie jak trochę ten deszczyk ustanie. No ile mnie nie było? No z godzinka z hakiem na grzybkach. No i teraz pół godziny chwilę pogadać. No i jak się pogoda zmieniła? Od ładnego takiego dnia poranka, w zasadzie ze słońcem, teraz zaczyna kapać. No ale nic, nie wiem czy teraz, czy wieczorem, ja i tak będę miał sporo roboty przecież z obieraniem tych grzybów. Głównie maślaki, kilkanaście prawdziwków, około pewnie dziesięciu kozaków. No kanie to mówiłem, no i poroże. Małe co prawda, ale mnie ono bardzo ucieszyło, bo nigdy tutaj wcześniej nie znalazłem jeszcze żadnego poroża. To widać trochę leżało, bo takie już lekko e, zielone od mchu, ale mnie ono bardzo cieszy. Jak wyglądało to grzybobranie, to chyba zobaczycie w oddzielnym odcinku, bo sporo jednak materiału przy tym nagrałem. A teraz co? Ja się przebiorę, bo na pewno troszeczkę już zmokłem na tym deszczyku, jak chwilę gadaliśmy. No i trzeba się zastanawiać, co dalej, ale chyba dzisiaj robota to raczej pod dachem. Być może sprzątanie w garażu, zobaczę za chwilę. A w garażu to chyba sobie sprzątnę ten chaos, który mam tu na końcu, bo wiadomo, naprzeciwko wrót, gdzie jest wjazd, przydałoby się, żeby to było do końca w razie czego. No i pewnie ten bajzel z tej strony i z tej, bo tu jest kupa różnych starych narzędzi i jakichś śrubek, gwoździków i tak dalej. Więc akurat póki na dworze leje, bo tak można powiedzieć, że drobny, ale naprawdę gęsty i nasiąkliwy ten deszcz, więc nie ma szans Czegoś robić na powietrzu, to akurat do obiadku tam godzinkę czy ileś posprzątam tu. Znalazłem już trochę drobiazgu, bardzo fajną siekierkę, no taka miniaturowa w zasadzie, niewiele większa od młotka, ale fajnie wygląda. Jest tu gdzieś jakaś pieczęć, przed chwilą widziałem, a znaczy oznaczenia, ale nieczytelne. Są stare bańki, tu jest w środku gazeta, osiemdziesiąty siódmy rok, więc w sumie nie takie stare. No i przed chwilą tak patrzę, jakieś pudełko, no otwieram to pudełko, no wysypały się sztućce i talerze. No kurczę, szkoda, że nie srebrne, bo to po prostu aluminium. Nic, brnę dalej, zobaczymy, co jest pod spodem. Ten talerz zwrócił nam moją uwagę, no widać, że jest stary, no, że brudny, no to wiadomo, ale zobaczcie, jak gruby, jak ciężki on jest i solidny. No i zwrócił uwagę nieprzypadkowo, bo uwaga, to co widać, czyli gapa orła z wiadomym znaczkiem pod spodem, Niemcy, trzydziesty dziewiąty rok, czyli porcelana w zasadzie z wybuchu wojny. To na pewno zostaje ze mną i odkładam gdzieś na boczek, żeby o tym pamiętać. Jakieś pudełko z resztkami chyba książek. Maszyny i ciągniki rolnicze. No, adekwatnie, siedemdziesiąty drugi rok. No badziewie, tutaj też w sumie jakaś chyba fizyka. Ale tak, to wydaje się, że to wszystko jakieś książki e, po prostu ze szkoły, lekcja, coś tam, zeszycik czyjś stary. Chemia widziałem, o tu jakaś mała książeczka. Może to coś bardziej ciekawego, ale też w opłakanym stanie. Aha, to jakiś modlitewnik czy coś, ale również nic ciekawego, widać po okładce, że raczej byle co. No nic, książeczek ciekawych nie ma. To powiedzmy, że środek i tu kawałek pod ścianą mam ogarnięty. Są dwa wielkie graty, z którymi nie wiem co zrobić, czyli ta stara wersalka, no i stary basen, strasznie ciężki. Pewnie on jest nieszczelny i zresztą nawet szkoda czasu, żeby się bawić z nim. Nie wiem, jak będzie może gdzieś jakaś zbiórka gabarytów, to trzeba będzie to po prostu wywieźć. Środek uwolniony. E, jeszcze z ciekawostek, co ja poznajdywałem. Aha, znowu jakieś części do woza, części do pługa. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale to jest ta chyba dolna część, która wchodzi w ziemię, tak mi się wydaje. No i coś, czego do końca nie znam. Wydaje się, jakby to było do jakiejś, nie wiem, tkaniny, w sensie do robienia jakiejś włóczki, czy czegokolwiek. Coś takiego, jak widać, sznureczki jakieś i, i takie coś jak taka gilotynka, nie wiem jak to nazwać. Jeżeli ktoś wie, proszę napiszcie w komentarzu. No na pewno jest to coś związane z tkactwem, ale co dokładnie nie mam pojęcia.
I chyba trzeba zrobić pomału przerwę, bo już po piętnastej deszczyk wcale nie ustaje i coś czuję, że tak będzie dzisiaj już do samego wieczora, bo niebo jest zaniesione w zasadzie dookoła jedna wielka szarość. Więc zrobię sobie coś do jedzenia, a potem posprzątam jeszcze tą część z narzędziami. Tu akurat światła jest najwięcej, więc myślę, że spokojnie potem po południu dam radę to ogarnąć. Na obiad miała być smażona kania, smażona tak jak schabowy, ale właśnie się zorientowałem, że przecież nie mam tutaj mąki ani bułki tartej, więc będzie dzisiaj kulinarny eksperyment. Zamiast smażonej kani, potrawka z kani. Cebula, troszkę ostrej papryki, do tego drobno posiekane ziemniaki i składnik główny, czyli kania, ale kania nie w całości, a po prostu w takich ósemkach czy jeszcze mniejszych kawałkach. Do tego jeszcze odrobina oleju, bo troszeczkę jednak za mało na początku wlałem, tak żeby i, i kanie troszeczkę tego oleju miały, po prostu tłuszczu, sól, no i pieprz. No i cóż, myślę, że za pół godzinki takiego powolnego duszenia, bo jak widać nie grzeje na samym ogniu, a po prostu patelnia na e, blachę położona. No i mam nadzieję, że to będzie smaczne. Okaże się za pół godzinki. A w międzyczasie, jak tam kanie mi się smażą, to poczyszczę trochę tych grzybów, bo pewnie część z nich pójdzie do suszenia, no na pewno te korzonki, a kapelusze zobaczymy. Tu jakiś jeden większy maślak mi się trafił, więc nie wiem, zobaczymy, może też do suszenia. W każdym razie w piecu mam napalone, więc akurat będzie można potem położyć trochę tych grzybów, żeby wysychały. O, na przykład ten kozak to typowo do suszenia, bo już jednak na słoiczki za duży i chyba troszkę za stary, ale prawdziwki? Hmm, naprawdę ładne. A skoro półeczka mi się już tutaj ładnie zapełnia i w zasadzie zostało mi tylko drugie piętro do dołożenia, no i minęło też pół godziny, to zobaczmy, jak tam kanie. O, jak widać, ilość wody, jaką miały w sobie, no była znaczna i wszystko wyparowało. A, widzę, ładnie jeszcze nic nie przywiera, więc dam temu jeszcze kilka minut. I danie gotowe. Jakieś pół godzinki na ogniu, dziesięć minut potem sobie dochodziło. Do tego świeża pietruszka i wygląda jak wygląda. Ale przede wszystkim pachnie. A jak smakuje? Hmm, zaraz zobaczymy. No ziemniaczek mięciutki. Tak, mięciutki. No i kanie. To w sumie pierwszy raz, kiedy w tym roku je jem. Zaraz zobaczymy. Hmm, fajne i przypieczone. Nic, nie gadam, tylko konsumuję. Do później.
Pojedzone, a na dworze cały czas rosi taka mrzawka, więc ja wracam tutaj do garażu. No i jeszcze ten kącik, który wspomniałem, chcę uporządkować. Mam nadzieję, że tam dalej też mi się uda, chociaż kurczę, zrobiło się już, widzę, ciemno. No nic, ile się uda, tyle uda. Zobaczymy. W każdym bądź razie i tak przed deszczem trzeba się schować. Kurczę, jak łatałem deski przy stodole, kupowałem takie wkręty po prawie czterdzieści złotych za kilogram. A tu leży rozsypane dobre pół kilograma. No mogłem wcześniej sprzątnąć, zawsze by było to zaoszczędzone. No ale trudno, dobrze wiedzieć, że one tutaj są. Ogólnie taki miszmasz, pewnie śrubki, gwoździe, jakieś kamienie, w ogóle liny. Rozpierdziel i tyle. Skończyłem na dzisiaj. W środku już jest taki półmrok, no ale mimo wszystko uporządkowałem to, co chciałem, więc fajnie. A podwójnie fajnie, bo ustaje też deszcz. Co prawda padał nie wiem ile godzin, chyba z sześć czy siedem, więc długo, no ale teraz na wieczór jakby ustawał, więc ja biorę taczkę i idę dalej sadzić winogron. Nie ma dziewiętnastej, a momentalnie zrobiła się praktycznie noc. Nie wiem ile to trwało, ale może ze dwadzieścia minut. Wsadziłem cztery dołki, czyli osiem winorośli. No i więcej już dzisiaj odpuszczam, bo na tyle jest ciemno, że dalej nie ma sensu kontynuować. Oczywiście to mi jeszcze zostało, no ale jest mokro, wilgoć jest w powietrzu, nie zapowiada się, że będzie przymrozek, więc spokojne w tej skrzyneczce sobie przetrwają. Także nic, ja idę do budynku się ogarniać. Oj tak, od rana z przygodami, a w zasadzie to od wczoraj, bo wypadł mi gdzieś wieczorem telefon, było już ciemno, a tu nie ma zasięgu, więc zadzwonić się na telefon nie dało. I dopiero teraz w dzień go znalazłem. Jak widać, całe szczęście nagrywam, więc wrócił on do mnie i super. Co się działo od rana? No akurat znajomy przyjechał zabierać belę ze słomą ze stodoły, więc przy okazji poprosiłem, żeby wyrwał mi tego krzaka. Korzenie miał strasznie duże i jak widać więcej chaosu z tego wyrywania niż pożytku, bo raz, że czeka mnie teraz sprzątanie, a dwa, że będę musiał zagrabić to, co zostało uszkodzone kołami, bo jednak mokro, no i trawa mocno się zruszyła. Okej, ja sprzątam, widzimy się za chwilę. To tak, częściowo sprzątnięte, częściowo, bo wszystko to, co wystawało z ziemi, no i taki grubszy fragment pniaka. Niestety tu jest tyle korzeni różnych, różniastych, że ten pniak, jak widać, rozerwał się na pół. No i część niestety została w tej ziemi. Myślałem, że właśnie ciągnikiem uda się to wyciągnąć z korzeniami, no bo ja szczególnie chciałem to wyciągnąć z korzeniami, a nie po prostu przycinać piłą po samej ziemi, bo tam koło tego cisa właśnie tak zrobiłem, czyli nie dość, że przyciąłem przy samej ziemi, to jeszcze rozdziabałem pniak, jak widać, e, siekierą, a mimo to, co? Zaczął ogromna ilość pędów wypuszczać, więc chcę tego uniknąć, bo jednak tutaj bardziej bym chciał mieć otwartą przestrzeń i równą przestrzeń niż coś innego, więc siłą rzeczy czeka mnie łopata w dłoń i odkopywanie, a potem cokolwiek oddziabywanie tych korzeni. I takie dobre pół godziny później, no myślę, że może nawet lepiej, oj, nakotłowałem się z tym wszystkim, ale już na szczęście za mną. Oprócz takich drobnych korzeni, które tu pójdą na spalenie, jest pudełko w zasadzie, które już zabrałem średnich. No i cała kupeczka takich grubych, które niestety musiałem tłuc siekierą, no bo wiadomo, piły w taki piach. Szkoda. Tak się jeszcze zacząłem <laughs> rozglądać tutaj koło tych krzaczków i wypatrzyłem, gdzie to jest, a tu jedna kania. Co prawda już taka stara i nieduża, więc oczywiście jej nie zbieram. I tam z tyłu, o, widać chyba jeszcze druga. I tak hmm, się teraz zastanawiam, czy nie pójść jeszcze raz do lasu. Tutaj w sumie daleko nie jest, więc po obiedzie może jeszcze na godzinkę się przejdę, bo i tych grzybów nie widziałem wcześniej. Nie wiem, czy to dwa dni i zdążyły takie urosnąć, trudno powiedzieć. No ale widać, że te grzyby zaczynają rosnąć, no bo jest wilgoć, padało i to dużo padało. Dzisiaj też taka pogoda pochmurna, ale przynajmniej cieplej. Można już cokolwiek, przynajmniej teraz południe i bez kurtki podziałać. To ja zjadłem na szybko obiad i tak spojrzałem w prognozy pogody. No nie zapowiadają się dobre, ma być znowu wieczorem dzisiaj deszcz i całą niedzielę, czyli cały jutrzejszy dzień. No dlatego koszyczek w dłoń i chociaż jeszcze na chwilę do tego lasu. Zobaczymy, czy faktycznie tych grzybów jest na tyle, że, że warto będzie też na tygodniu przyjechać. Zobaczymy. W każdym bądź razie no urlop wzięty, a tu z tego urlopu większość dni deszczowych. No nie to chciałem osiągnąć. No ale pogody się nie przewidzi, także nic. Idę, zobaczymy, co znajdę. Kurczę, wiatr coraz większy, ale może jeszcze przed tym deszczykiem zdążę. W każdym bądź razie pokazać chciałem tyle tych muchomorków, bo tak w jednym miejscu, no to w sumie niezbyt spotykany widok, przynajmniej w moich okolicach. Hehe, obok muchomorków, no od razu dwie niespodzianki, więc tym bardziej fajnie. Jeden śliczny prawdziwek i obok drugi. O, chyba nawet jest i trzeci. Czy to? Tak, trzy sztuki. Elegancko. No nie, nawet więcej. Cztery sztuki. No to chyba się jeszcze porozglądam. Czy tylko na czterech się tu skończy, czy jednak będzie jeszcze lepiej? Jest lepiej. Jest i piąty, tuż obok koszyczka. Ale dobra, ja dzisiaj w sumie nie chciałem grzybów za bardzo nagrywać, no chyba że naprawdę będzie olbrzymi wysyp. Zobaczymy, lecę dalej. Włączę się później.
Przy tym gąszczu już tyle grzybów nie ma. W zasadzie no pojedynczo się trafiają. Albo jakieś takie kanie, w sumie nie wiem jak one się do końca na, nazywają. Nieczubatki, one rosną takie malutkie, pomarańczowe się robią. E, ich jest tu całkiem, całkiem sporo, bo co chwilę, ale tego to no nie zbieram po prostu. No tych grzybów mam już trochę, ledwo tamte zdążyłem oporządzić, to już następny koszyczek teraz się szykuje. Chwila, moment i zaraz się pewnie zapełni, bo dwie duże kanie też normalne wpadły, jakiś duży prawdziwek, no i trochę tych podgrzybków. Ogólnie bardzo lubię chodzić po lesie, no nawet jeżeli tych grzybów nie ma, to, to liczy się po prostu i ten spacer, no to świeże powietrze i, i to jest chyba taki też trochę środek na antystresujący, jak to się mówi. Nie wiem jak wy, czy lubicie chodzić po grzybach, czy nie, ale trochę te grzyby to taki, no nie wiem jak to nazwać, sport naturalny, <laughs> czy coś w tym stylu, bo chyba większość Polaków jednak po tych grzybach chodzi, czy je lubi, czy je nie lubi, ale no taki sport sezonowy jak najbardziej. No i dobrze, no trzeba po lesie chodzić, trzeba oddychać, bo zawsze można i trochę świeżego powietrza zaczerpnąć, a przede wszystkim się odstresować. A ja teoretycznie miałem już wracać, bo sporo, sporo nazbierałem. No ale co, dalej piękności. Super śliczny prawdziwek przy samej drodze i to widać takiej nawet uczęszczanej, utwardzonej. No biorę do koszyka, musi się jeszcze zmieścić. No jestem z powrotem, zeszło mi się dłużej niż planowałem, bo jednak trochę tych fajnych grzybków było i poszedłem też w miejsca, w których jeszcze nie byłem. No zawsze się staram robić spacer tak, żeby odwiedzić miejsca, w którym wiem, że są grzybki, no i takie, w których jeszcze nie byłem, żeby właśnie poznać, czy jest tam chodzić, no po co chodzić. No i ogólnie od czasu do czasu warto. Nic, teraz chyba tak to zostawię, przełożone w pudełeczku. Ogólnie cały koszyk znowu nazbierany, więc chwilę temu był koszyk, teraz też jest koszyk, chyba następnym razem to muszę zorganizować jakiś większy, bo ten, hmm, no to już jednak na takie wypady godzinka plus za mały. Z ogródka też już trochę skarbów pozbieranych, no przede wszystkim woreczek świeżego szpinaku, jeszcze jakieś trzy rzodkiewki fajne urosły, dwie małe cukinie tak na świeżo do usmażenia, chociaż ta już widać, że rośnie inaczej, jak jest chłodniej na dworze, bo nie rośnie tak wzdłuż, tylko trochę wszerz. Pietruszka, marchewka, no i zbierane jabłuszka, bo też zaczynają pomału oblatywać, no i te co zlecą po prostu zbieram, żeby były tak na świeżo do zjedzenia, przekąszenia. Przez tydzień taka skrzyneczka myślę, że spokojnie pójdzie, a na następny weekend zobaczymy co dalej. Czy już pełne wykopki, czy już pełne zbieranie jabłek, czy jeszcze pogoda dopisze.
Taka ta pogoda nijaka, już szły ciemne chmury, ale troszeczkę je wiatr rozgonił, więc nie wiem, czy będzie padało. W każdym bądź razie ja już jestem spakowany i gotowy do odjazdu, no ale skoro mam jeszcze kawałek dnia, a jest mokro, to myślę, że pora posprzątać ten eternit. Skoro jest mokro, no to wiadomo, że nie będzie się tak z tego mocno e, pyliło. Ja też już jestem tym razem lepiej przygotowany, bo mam maseczkę F P trzy, czyli zdecydowanie mocniejszy filtr i tak sobie pomyślałem, że nałożę tą maseczkę z mocnym filtrem, no i na to jeszcze chirurgiczną, tak żeby tej chirurgicznej potem wyrzucić, a tą sobie jeszcze zostawić, bo pewnie z eternitem jeszcze nie raz będę miał do czynienia, bo tą kubkę pokruszoną muszę sprzątnąć, no i tam też jest taki fragment nieduży. Także okej, ja się ubieram, bo na pewno oprócz gumowców i naciągniętych na tych spodni, to jeszcze wezmę jakieś lepsze rękawice, tak żeby potem wszystko, co mi zbędne, wyrzucić, a reszta, no zobaczymy. Biorę się za robotę. Koniec gadania. To nierówna walka z eternitem zakończona. Mówię nierówna, bo muszę się przyzwyczaić, że po osiemnastej to już praktycznie ciemno, a dziewiętnasta to już szczera noc. Wszystkie większe kawałki mam wyniesione na te palety, które wcześniej przyszykowałem. Drobniutkie, takie naprawdę drobne, pochowane w pudełka. No i trzy kubki mam czegoś takiego, no co na pudełka za duże, a znowu na paletach układać się nie da i, i nie wiem, co z tym szczerze mówiąc zrobić, w co to popakować i, i gdzie to przechowywać. Jeżeli ktoś ma na to pomysł, to dajcie proszę znać w komentarzu. E, walka wydaje się, że chyba wygrana, bo tak jak patrzę i przeleciałem na szybko jeszcze, czy czegoś nie zostawiłem, no to grubszych kawałków już na pewno nie ma. Drobiazg na pewno jeszcze pod spodem gdzieś się może pojawiać, ale to nic, to jak znowu pójdzie deszcz, to jeszcze ten drobiazg wybiorę, no przecież będę na pewno wybierał patyki stąd, na pewno grabił te liście, po to, żeby ostatecznie tutaj po prostu rosła trawa. No po tym eternicie nic innego nie mam zamiaru w tym kawałku robić, na pewno nie żaden ogródek, na pewno nie coś, co będzie użytkowane, tylko po prostu trawa. Ale to nic, następnym razem. Teraz zastanowienie, co z tym, potem pewnie na wiosnę wsianie trawy i zobaczymy. Zrobiła się prawie dziewiętnasta, tak jak już mówiłem, tam gdzieś księżyc, co widać, że wystaje spoza chmurek. Zaraz zjem kolację, spojrzę jeszcze w prognozę pogody, no i będzie decyzja, jechać czy nie jechać.
Więc tak, ja już sobie robię obchód, zobaczyć, czy wszystko mam pochowane, czy i wszystko pozamykane, bo jednak zdecydowałem, że jadę. Spojrzałem w taką fajną mapkę, Radar Burz się nazywa, gdzie w czasie rzeczywistym widać godzina po godzinie, jak płyną chmurki i czy niosą ze sobą deszcz. No i faktycznie jutro wszystko wskazuje na to, a w zasadzie, że jeszcze w nocy zacznie padać. No i że jutro ten deszcz będzie dosyć solidny. Także nie ma co w niedzielę tutaj siedzieć, jak będzie deszczowo. Lepiej spędzić to po prostu na kuchni, e, spożytkować te wszystkie grzybki, które znalazłem, te jabłuszka, także będzie niedziela miastowa. No cóż, bywa i tak. Nic, żegnam się i po prostu do następnego razu. A na odchodne jeszcze lisek. Wypatrzyłem jego oczka z daleka, jak świeciłem światłami. No i teraz centralnie się ustawiłem, tak żeby go było widać. Co prawda już z daleka, a aparat to jednak nie ma super przybliżenia w telefonie. No ale jak widać, ten lisek płochliwy nie jest i nic sobie ze mnie nie robi. Teraz sobie usiadł i siedzi. Ale ja jadę. Do następnego razu.